30 stycznia 2011 roku swoją działalność rozpoczął portal Dawny Tczew – Wirtualne Muzeum Miasta. Dzisiaj mija dokładnie 10 lat od tej daty i z tej okazji chcielibyśmy Państwu przedstawić naszą historię.
Dawny Tczew. Wirtualne Muzeum Miasta to przede wszystkim portal internetowy www.dawnytczew.pl, który ma już prawie 240 tysięcy unikalnych odsłon. Umieściliśmy na nim 30 map i kronik, 123 artykuły o historii miasta oraz ponad 600 zdjęć i archiwalnych dokumentów. Forum, będące aktywną częścią portalu, liczy 1175 użytkowników, którzy napisali ponad 43 tysiące postów w ponad 2600 tematach. Jest też miejscem powstania wielu naszych inicjatyw. Nasz profil na Facebooku lubi 8645 osób z Polski i zagranicy, a najpopularniejsze zdjęcie polubiły 642 osoby. Naszym głównym zadaniem jest promowanie historii miasta i ocalenie jej dla przyszłych pokoleń. W tym celu skanujemy zdjęcia i pocztówki oraz archiwalne dokumenty, pochodzące przede wszystkim z rodzinnych zbiorów. Umieszczamy je na naszym portalu, a oryginały zwracamy. Otrzymane w ramach darowizny lub zakupione archiwalia skanujemy, a następnie przekazujemy odpowiednim instytucjom. Sami również aktywnie poszukujemy historycznych pamiątek i informacji związanych z Tczewem. Przeglądamy zasoby bibliotek cyfrowych oraz instytucji, dzięki czemu dokonaliśmy zaskakujących odkryć.
Przeglądając stronę Szwajcarskiej Biblioteki Cyfrowej, znalazłam publikację Karla Lenze dotyczącą budowy mostu w Tczewie na Wiśle i w Malborku na Nogacie. Wśród tej publikacji było zdjęcie, które, jak się okazało, pokazywało początek budowy mostu. Według pana Ireneusza Dunajskiego zdjęcie zostało wykonane latem 1853 roku w nowej technologii. Negatyw pozytyw, negatyw szklany, mokry kolodion.
To nie jedyne odkrycia dawnego Tczewa. W niemieckich archiwach odnaleźliśmy film prezentujący most i miasto w czasie niemieckiej okupacji.
Podczas naszych wypraw znaleźliśmy słup graniczny z międzywojennej granicy Polski i Wolnego Miasta Gdańska oraz fragment XVIII-wiecznej szkuty wiślanej. Mieliśmy też swój udział przy odkryciu kapsuły czasu w przyczółku mostu Tczewskiego. Promocji historii miasta służą publikacje dawnego Tczewa. Do tej pory wydaliśmy samodzielnie 3 książki. Dawny Tczew. Ludzie, miejsca, wydarzenia. Album Mosty Tczewskie oraz najnowszą Śladami masonów z Kociewia i okolic. Regularnie wydajemy również inne materiały, jak kalendarz dawnego Tczewa, pocztówki tradycyjne i pocztówki trójwymiarowe.
Grę Zbudujmy Tczew wydaliśmy jesienią 2015 roku. Zawsze moim marzeniem było to, żeby Tczew rozwinął się po wschodniej stronie Wisły. W tej grze można ten plan zrealizować. Każdy mieszkaniec dzięki grze Zbudujmy Tczew może zrealizować swój plan, swoją alternatywną historię Tczewa. Do gry dołączona jest też bogata instrukcja z opisami historycznymi obiektów. Dzięki temu gra ma też wartość edukacyjną.
Napisaliśmy blisko 200 artykułów prezentujących ciekawostki z historii Tczewa, które publikowane były w prasie lokalnej oraz regionalnej. Dawny Tczew był wspominany ponad 1000 razy w mediach, począwszy od telewizji ogólnopolskich na tych lokalnych kończąc.
Historię miasta przedstawiamy także za pomocą filmów dostępnych w serwisie YouTube. Samodzielnie i ze wsparciem partnerów stworzyliśmy kilkanaście materiałów prezentujących dzieje Tczewa oraz jego zabytki, których ochrona jest naszym ważnym zadaniem.
Witamy Państwa w pierwszym odcinku telewizji Dawny Tczew. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zabytkach małej architektury.
Od początku funkcjonowania dawnego Tczewa szczególną troską obejmujemy zabytki, będące najważniejszym świadectwem ponad 760-letniej historii naszego miasta. Współpracując z konserwatorami, obejmowaliśmy je opieką i wspieraliśmy ich remonty, dostarczając zainteresowanym archiwalne zdjęcia pomagające w odtworzeniu detali architektonicznych.
Przez 10 lat funkcjonowania Dawnego Tczewa przeprowadziliśmy wiele spotkań i wykładów z historii lokalnej. Edukacja historyczna obejmuje już najmłodszych mieszkańców miasta. We współpracy ze szkołami wspieramy organizację konkursów dla młodzieży. W największym z nich, który odbywa się w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Marii Skłodowskiej-Curie, wzięła udział już ponad setka uczniów. Historię miasta promujemy także w bardziej aktywny sposób. Służą temu spacery historyczne dla mieszkańców. Między innymi w ramach Nocy Muzeów, cyklu spacerów Dawnego Tczewa czy z okazji rocznic ważnych wydarzeń historycznych. W ramach wolontariatu oprowadzamy wycieczki dla gości z Polski i z zagranicy, aby osoby spoza Tczewa mogły docenić piękno naszego miasta. Dla miłośników dwóch kółek zorganizowaliśmy cykl edukacyjnych wycieczek rowerowych z historią w tle. Włączamy się również w wydarzenia rowerowe promujące dzieje lokalne. Na bazie naszych spacerów i wycieczek powstały foldery, które można za darmo pobrać na naszej stronie. Bierzemy regularny udział w miejskich wydarzeniach patriotycznych, ale sami także organizujemy obchody ważnych lokalnych rocznic. Uczczenie ofiar mordu na tzw. Świńskim Rynku w 1940 roku, upamiętnienie powstania Szkoły Morskiej w Tczewie, katastrofy lotniczej na Czyżykowie czy Powstania Warszawskiego, w którym brali udział tczewscy harcerze. Upamiętnianie ważnych wydarzeń historycznych i lokalnych bohaterów nie ogranicza się jedynie do uroczystości. Sprzątamy zapomniane groby i cmentarze, przypominając o ich historii w trakcie corocznych tczewskich zaduszek. Dzięki hojności darczyńców mogliśmy sfinansować wymianę tablicy nagrobnej żołnierza Michała Różanowskiego i tablicy przy ulicy Lecha, poświęconej mieszkańcom miasta rozstrzelanym przez Niemców w 1940 roku. Realizujemy lub współpracujemy przy wielu inicjatywach promujących Tczew, jego historię i zabytki. Najważniejsze z nich to wirtualny spacer po farze, teksty na tablicach szlaków spacerowych powstałych w ramach rewitalizacji Starego Miasta i wystawa Tczew w polskiej kinematografii. Osobną kategorię stanowi promocja mostu tczewskiego. Przygotowanie wystawy przedstawiającej historię obu mostów, która prezentowana była także m.in. w Gdańsku i Nowym Stawie. Tekstu do folderu znaczka pocztowego z mostem, I całostki pocztowej wydanej w 160. rocznicę oddania mostu tczewskiego do użytku, czy wsparcie w realizacji filmu Historia mostów tczewskich.
To, co osiągnęliśmy przez 10 lat działalności Dawnego Tczewa, nie byłoby możliwe bez zaangażowania mnóstwa osób i instytucji. Każda osoba, która umieściła na naszym forum choć jeden załącznik graficzny, która napisała choć jeden post, stała się osobą współtworzącą Dawny Tczew. Jednak działalność Dawnego Tczewa nie byłaby możliwa bez wieloletniego, wolontarystycznego zaangażowania wielu osób w bieżącą działalność naszego portalu.
Raz do roku osoby szczególnie zasłużone dla naszego portalu otrzymują wyróżnienie honorowego członka Dawnego Tczewa. Do tej pory byli to Realizacja naszych inicjatyw nie byłaby możliwa bez wsparcia wielu firm, instytucji i mediów, za co serdecznie dziękujemy.
Nie brakuje nam pomysłów na kolejne lata działalności. Mamy nadzieję, że uda nam się doprowadzić do powstania lapidarium nieistniejących cmentarzy. Wspieramy ideę Muzeum Kolejnictwa, na którego Tczew, w końcu miasto kolejarzy, jest idealną siedzibą. Planujemy również wydanie drugiej części książki Dawny Tczew – Ludzie, miejsca, wydarzenia oraz drugie wydanie albumu Mosty Tczewskie. Realizujemy projekt pod nazwą Wspomnienia od ujścia Dryboka do Wisły – dzieje Czyżykowa, Knybawy i Bałdowa od czasów średniowiecznych do połowy XX wieku, którego efektem będzie publikacja książkowa. Tłumaczymy także historię miasta, przygotowując polskie wydania książek o rządach burmistrzów Tczewa wraz z historycznym komentarzem Emila Wagnera oraz Ludwika Dębskiego-Eichharta. Nadal będziemy wspierać ochronę zabytków, rewitalizację Starego Miasta oraz odbudowę mostu tczewskiego.